Czcibor i jego książka Ja Lach. Wybrane fragmenty rozdziału drugiego. Między Chazarami, rodzimowiercami a neolechitami. Historia jest nadzwyczaj grząskim gruntem badań, co jest oczywistym efektem działań satanistycznych okupantów naszego świata. Bo docieranie do źródła, wszelkiego źródła, zawsze pogłębia świadomość, a zatem i moc sprawczą, i zdolność samoochrony istoty ludzkiej. Dlatego nie ma czegoś takiego jak marnotrawstwo czasu na dociekanie czegokolwiek, choćby było to coś jakoby błahego. Przy czym decydujący jest nasz głos wewnętrzny, który kieruje nas do jakiegoś przekazu, artefaktu albo miejsca, a nie czyjeś sugestie. Tym bardziej pożądane i zresztą naturalne i zrozumiałe przy objawionym statusie niewoli jest nasilone weryfikowanie historii. Niemniej warto na tym grząskim gruncie zachować postawę bardzo cenną, dystans, rezerwę i opanowanie. To, że księgi katolickie, babilońskie, masońskie, iluminacko-akademickie roją się od fałszywek, przeinaczeń czy istotnych niedopowiedzeń, to już wiemy. A z drugiej strony intruzów, którzy od setek tysięcy lat obsiadają naszą planetę, możemy spodziewać się znakomitego preparowania artefaktów i ksiąg, które z pozoru wspierają, nazwijmy to, neolechitów, aby sprytnie wymanewrować ich w kolejny ślepy zaułek. Byłby to zaułek nowej rzeczywistości, o wyższym standardzie życia, ale i tak o niepełnej, raczej pozornej wolności. Mimo że bez holokaustów. Jest logicznym przyjąć, że jeśli obce rasy tak długo sterowały naszymi wyborami, żerowały na naszej energii i surowcach, to przynajmniej część z nich będzie miała niechęć do całkowitego zrezygnowania z takiego luksusu.
Lechickość wyłoniła się jako główna siła nośna ochrony, przetrwania, wyzwolenia i odbudowy narodu. Jakie jeszcze można wyciągnąć wnioski i jaką przyjąć postawę? Spory o wiarygodność źródeł historycznych to pole minowe, opóźniające zjednoczenie i wyzwolenie narodowe. Warto się zdystansować do wszelkich źródeł i przestać traktować z szyderstwem rodaków dokonujących wyborów innych niż my. Jest to bowiem tak cechą chazarską, nie mającą nic wspólnego z życzliwością, jak i zresztą efektem taktycznym Chazarów, którzy rozbicie i zwaśnienie Lechitów traktują jako priorytet, a przy okazji dobrą zabawę. Tak zwani neolechici powinni mimo wszystko przyjąć, że nawet alternatywne i pełne chwały dla przodków źródła mogą być po części podsuwanym środkiem taktycznym, aby przejąć kontrolę nad budzącymi się Polachami. Co ma ten cel, aby i ich wprowadzić na kontrolowany tor rozwoju i ostatecznie pozbawić pełnej wedy i pełnej mocy. Perfidia przeciwnika jest bezgraniczna. Tym samym także i neolechitom nie wypada pouczać rodzimowierców, nie wypada traktować żadnych przekazów niczym nienaruszalnych świętości i akceptować po pierwsze tylko to, co nie zgrzyta i niepokoi, po drugie, jako widzę na tu i teraz, bo kolejny dzień może ją zweryfikować. Właśnie taką też postawę najlepiej przyjąć, że informacja podana dziś posuwa nas do przodu, poszerza świadomość, zasila wolę, ale jutro może będzie trzeba tę informację i jej znaczenie po prostu zostawić za sobą. Czy to oznacza niestabilność? Nie, ponieważ o ile daty bitew i imiona królów mogą być jeszcze kilkukrotnie poprawiane, to nasze zaiste, żywe, istotne wartości mające wpływ na naszą moc, siłę rodu, pojmowanie praw życia nie będą naruszone żadnym kolejnym znaleziskiem, bo dla serca są oczywiste już dziś.
Każda gromada lechitów, Słowian, istot źródłowych jest generatorem mocy kreującej. Przenikające w gromady farbowane lisy osłabiają ów twórczy potencjał już samą swoją częstotliwością, a do tego dochodzi wpływ mentalny i zdolności odbierania entuzjazmu, wywoływania waśni, podsycania ego, ambicji i tak dalej. Ognie gromad muszą płonąć, jako że lokalnie transformują przemiany i wyzwolenie. Sabotaż chazarski należy cierpliwie, a konsekwentnie neutralizować. Poczynając od rozpoznania farbowanych lisów przy pomocy środków wskazanych w kolejnych rozdziałach książki Ja Lach. Nigdy nie pozwólmy odebrać sobie zapału. Decydujący ogień mocy płonie w piersi człowieka. Pokrzepiającym jest obserwować, że coraz więcej Polaków, czy to rodzimowierców, czy neolechitów, czy patriotów, niekoniecznie sięgających do wet, traktuje się serdecznie i z szacunkiem, rozumiejąc, że decydujące są nie etykiety i autorzy przekazów, ale właśnie wartości, a wśród nich najwyższa dla ludzi wolność. Podkreślę rzecz ważną. Nasze przebudzenie było przewidziane przez siły ciemności. Przygotowania z jej strony były wyrafinowane i bezwzględne. Jednym ze środków taktycznych jest zasypywanie nas fałszywkami, często mieniących się złotem triumfu, aby co pewien czas ostateczną prawdę objawić jako kolejny most mgły i stracony czas. I postawić kolejny, nie mniej zwodniczy. To taktyka na wykończenie maratończyka. Sataniści założyli, że nawet najbardziej rozentuzjazmowani i zmotywowani maratończycy w końcu upadną z wyczerpania i rezygnacji, jeśli trasę biegu do prawdy ostatecznej będzie im się z nagła przed każdą metą wydłużać, dokładając mylących zakrętów, z których biegacz musi zawracać, gubiąc rytm, a raczej entuzjazm. To rzeczywiście działa, dopóki nie uświadomimy sobie tej stosowanej na nas perfidnej taktyki.
Kochani, to koniec, ale w rozdziale jest dużo więcej informacji. Zapraszam wszystkich do książki Czcibora Ja Lach. Pozdrawiam słonecznie. Vedamir.